Witam serdecznie. Dzisiaj w odpowiedzi na kolejne często zadawane pytanie, jaki zasilacz buforowy czy jaki U P S zastosować, jeśli chodzi o podtrzymanie awaryjne zasilania systemu monitoringu. Tym filmem chciałem powiedzieć, pokazać według mnie bardzo dobre rozwiązanie. Nie wiem, czy najlepsze, jeśli ktoś się będzie o to pytał. I nie mam tu w sumie zamiaru nikomu udowadniać niczego. Po prostu pytacie, co stosuję, więc odpowiadam i pokazuję. A z racji tego, że naprawdę jestem zadowolony z jakości urządzeń, serwisu i możliwości, jakie daje ten system, z czystym sumieniem mogę go polecić każdemu. Bez względu w sumie na to, jaki buduje system, czy to system analogowy, czy I P. Mnogość modułów w tym systemie pozwala na indywidualne tworzenie systemów zasilania pod praktycznie każdy rodzaj zasilanych urządzeń, na przykład kamery, kontrola dostępu, systemy alarmowe nawet, a nawet urządzenia zasilane różną, różnymi wartościami napięcia z jednego źródła, z jednego zasilacza, który mamy w tej skrzynce w środku. Aha, jeszcze bardzo ważna sprawa, dla której ja osobiście zdecydowałem się na to rozwiązanie, jest budowa właśnie modułowa. Jak widzieliście, tutaj mamy takie klocuszki, które składamy do kupy i budujemy swój zasilacz, że tak powiem. Po prostu składamy z odpowiednich klocków, które akurat są nam potrzebne, nasz, w całości mówiąc, system. Wrzucamy to wszystko w skrzynkę i mamy U P S-a tak naprawdę uszytego na, nasz, na miarę naszych potrzeb. I tak naprawdę U P S-a, który daje więcej niż klasycznie opakowane U P S-y, czyli takie te skrzynkowe, gdzie podpinamy wtyczkę od urządzeń, no taki standardowy jak i do komputera. Kolejnym wielkim atutem tego systemu, między innymi dla te, dlaczego też ja się na niego zdecydowałem, jest w zależności od wielkości systemu, który będziemy zasilać, ilość modułów może być różna. Ale są to urządzenia tak naprawdę powtarzalne. Czy to będzie system z jednym switchem, czy z dwoma switchami, praktycznie te same mamy urządzenia. Tak samo te same, może nie wszystkie, ale większość urządzeń mamy te same, jeśli chodzi o system analogowy. Więc co byśmy nie mieli, jest, są to urządzenia w większości, znaczy w większości, to są urządzenia powtarzalne. W, we wszystkich switchach będziecie mieli mm, podobne komponenty i to jest super, jeśli chodzi o sprawy, aspekty serwisowe.
Mając w samochodzie kilka modułów, tych najbardziej, najczęściej używanych, tych, które mogą się uszkodzić, w sumie może uszkodzić zawsze wszystko, to jest tylko elektronika, ale mając te kilka modułów w samochodzie, ja jadąc na serwis nie muszę zdejmować całej skrzynki, całego U P S-a, po prostu podmieniam. Walnął mi switch, no, mi osobiście się jeszcze nie zdarzyło, no ale walnęła jakaś przetwornica, wymieniam przetwornicę i lecę dalej. Według mnie bardzo duży plus i tak jak mówię, to jest przewaga nad, nad konkurencją. W trakcie tego, jak ja gadałem, moje ręce coś tam tworzyły i zaraz zobaczymy, co tutaj z tego powstało. E, powiemy sobie po kilka zdań o każdym elemencie. Zaczynając od obudowy, jak widzieliście, dedykowana obudowa ma diody sygnalizacyjne, czyli nawet jak jest zamknięta skrzynka, widzimy, że właściwie nie że, tylko czy jest zasilanie zmienne, zasilanie stałe. Na pierwszy rzut oka już widać, czy z zasilaczem jest wszystko ok, czy już wiemy, że coś jest nie tak. Natomiast e, jeśli chodzi o tył obudowy, ja to nazywam sito. E, bardzo fajny pomysł, jeśli chodzi o to. Nie tylko A T T to wdrożyło, właściwie to pewnie był jakiś producent, który produkuje to dla nich. Natomiast tutaj e, otworowanie jest w ten sposób zrobione, że moduł i w pionie, i w poziomie będzie pasował. Dowolnie wkładamy go gdzie chcemy, klikając, wciska, wciskając, klikając, jest na miejscu. I teraz co widzimy? Zacznijmy od zasilacza. Mamy podłączenie dwieście trzydzieści woltów, mamy zabezpieczenie na to napięcie. Po stronie wtórnej mamy również bezpiecznik zabezpieczający napięcie dwanaście woltów, zabezpieczający przed też odwrotnym podłączeniem akumulatora. Dwa wyjścia dwunastowoltowe. Mamy tutaj też, nie wiem czego będzie dobrze widać, mamy tutaj taki przycisk start. To na wypadek jakbyśmy teraz, tak jak w tym momencie nie mamy dwieście trzydzieści, a potrzebowali uruchomić system, powinien nam się podnieść z samego akumulatora. I mamy jeszcze, tej chyba zworki nie będziecie widzieć z tego położenia kamery, ale jest tutaj zworka przełączająca prąd ładowania akumulatora z jednego ampera do dwóch amper. To tak jakbyśmy mieli dwa akumulatory, żeby sprawnie ładowanie poszło, to wtedy możemy sobie przełączyć na dwa ampery. Jak jest założone, jest standardowo na jeden amper. To, co jeszcze mamy tutaj na zasilaczu, to jest dwa wyjścia.
E, mamy wyjście o zaniku zasilania A C i wyjście o zaniku zasilania D C. No i masa to jest wspólny do podłączenia na przykład do systemu alarmowego. Wracając do obudowy, zapomniałem, mamy tutaj jeszcze wyłącznik krańcowy, który również możemy podłączyć do systemu alarmowego. No i central, nie centralę, tylko skrzynkę skręcamy jedną śrubą, dużo większą, ciężej, trudniej ją zgubić niż te dwie, jak w standardowych małych obudowach. Nie mówię, że to jest plus, ale tylko pokazuję, jakie są różnice. I teraz jeszcze e, obudowa z zasilaczem e, standardowo występuje w ofercie, w cenniku e, i jest to A U P S myślnik sto myślnik sto dwadzieścia F. Oddzielnie występuje również obudowa, jest to A-Box F i oddzielnie występuje też zasilacz. Tak jak widzicie tutaj jest to A U P S sto myślnik sto dwadzieścia off. I to wszystko, co w sumie widać, a teraz to, czego nie widać. Zasilacz daje nam do dyspozycji prąd o natężeniu osiem amperów, a tak naprawdę y, jest to takie pewne i do pracy ciągłej, bo możliwości ma trochę większe, a moc ciągła zasilacza to jest sto watów. Jeśli chodzi o y, akumulator, mamy tutaj takie zabezpieczenie mm, przed głębokim rozładowaniem i w momencie, kiedy napięcie spada poniżej dziesięć i osiem dziesiątych wolta, odcina nam akumulator, żeby po prostu go nadmiernie nie eksploatować. Przy takich parametrach spokojnie wróci do normy i ilość tych cykli, żywotność jego rozładowania, naładowania nie zmniejsza się. Natomiast gdybyśmy go wessali trochę bardziej, no i od razu wpływa to na żywotność, a jeśli nie byłoby w ogóle odcięcia, no to wiadomo co, co mamy. Zasilacz akurat w tym przypadku stuwatowy został zastosowany, zostanie zastosowany po to, bo ta skrzynka będzie docelowo wyglądać troszkę inaczej. W tym momencie mamy system kilku kamer, ale tak na dobrą sprawę inwestor nie powiedział ostatniego zdania, ostatniego słowa, jeśli chodzi o ilość tego sprzętu, więc dajemy sobie tutaj taki buforek jakby więcej zasilania niż potrzebujemy na chwilę obecną.
I w razie czego będzie dorzuco-, dorzucony kolejny switch i będzie to dalej na tym zasilaczu podtrzymywane. Nasz zasilacz, tak jak wspomniałem, ma sto watów. Jest to największy zasilacz z rodziny. Mamy tu do dyspozycji te właśnie sto watów, więc przeliczając na kamerę taką zwykłą, a może już niezwykłą, bo zwykła to pewnie ze trzy waty pobiera, ale już tak trochę lepszą kamerę z jakimiś tam funkcjonalnościami, powiedzmy pięć watów niech pobiera, a kamera z motozoomem też tutaj po zawyżę niech pobiera dziesięć, czyli tak średnio siedem osiem watów na kamerę, więc możemy zasilić tutaj już, no, jeśli chodzi o system monitoringu, taki klasyczny system dla domku jednorodzinnego z kilku kamer składający się. Jeśli nie mamy potrzeby budowania większego niż chcemy, znaczy o większej wydajności, to mamy jeszcze do dyspozycji mniejsze zasilacze o mocy siedemdziesięciu dwóch i czterdziestu dwóch watów. Myślę, że do tych mniejszych, do tych mniejszych mogłyby mieć zastosowanie te obudowy też mniejsze. One się nazywają A-Box F. Tam znowu wrzucimy tylko siódemkę akumulator. Natomiast ten bardzo często stosujemy do jeszcze większej obudowy, bo tych switchy możemy podłączyć więcej, gdzie zmieszczą się dwa akumulatory siedemnaście amperogodzin, osiemnaście i w razie czego ten rejestrator mniejszy, który zasilamy też z tego, z tego zasilacza, możemy zamknąć w tej obudowie. Jest to obudowa A-Box H, no sporo większa, tak jak mówię, dwa akumulatory osiemnaście amperogodzin obok siebie, wyższa, głębsza zdecydowanie, ta ma tylko dziewięć centymetrów, tamta ma czternaście, więc spokojnie ten nie taki bydlęcy rejestrator, ale taki do szesnastu kamer spokojnie uda nam się to wkitrać. Kolejnym elementem w naszej układance jest przetwornica. Jest to przetwornica o symbolu A S U myślnik sto myślnik pięćset pięćdziesiąt. Oczywiście z końcówką off, bo to jest sam moduł bez żadnej obudowy. I jest to przetwornica, która zamienia nam nasze dwanaście wolt D C na pięćdziesiąt pięć wolt D C. Będzie ona służyć właśnie w naszym przypadku do zasilania switcha, żeby zasilić również kamery w P O E. Na wejście tej przetwornicy ma możliwość podania zasilania stałego D C od dziesięciu do trzydziestu woltów.
Na wyjściu zawsze otrzymamy pięćdziesiąt pięć voltów. Są takie przetwornice również, które dają nam czterdzieści osiem. Nie pamiętam naprawdę wszystkich możliwości. Korzystałem z czterdzieści osiem i pięćdziesiąt pięć. Natomiast ja biorę pięćdziesiąt pięć, bo tak jak mówię, będziemy mieli jeszcze drugiego switcha. Wiadomo, spadki gdzieś tam jakieś mogą się gdzieś pojawić, więc zawsze budujemy, staramy się, żeby jakiś tam zapas, zapas tego naszego i mocy, i amperażu był. Tutaj jak później uruchomimy system, to też jest dioda sygnalizacyjna na pierwszy rzut oka. A jeszcze nie powiedziałem, że i tutaj mamy diody, ale to jak odpalimy, to jeszcze zerkniemy sobie na to. Na pierwszy rzut oka widać, co działa, co nie działa. Ja może jednak włączę ten zasilacz, to będziemy od razu, żeby później nie wracać do, że czegoś nie omówiliśmy. Ruszyło nam, mamy sygnalizację dwieście trzydzieści, mamy wyjście dwanaście woltów, mamy informację o ładowaniu akumulatora, mamy, że podało nam dwieście pięćdziesiąt pięć voltów, czyli wyjście nam działa, tu do, do tego dojdziemy. Mamy zasilanie na switchu i nie wiem, czy to widać na kamerze, ale we wszystkich, może tak pokażę, które mają, we wszystkich portach, które mają w tym momencie zasilanie P O E podane, mamy sygnalizację, że ono jest. Jeśli standardowo mamy na tych czterech portach zasilanie, a dwa mamy prze-, przeznaczone do uplinka. Jeśli okazałoby się, że potrzebujemy tutaj wpiąć kolejną kamerę, piąty port mamy wyłączony, więc przełączę sobie dip switcha i w tym momencie, jak widzicie, pojawiło nam się również na piątce, e, zasilanie P O E. Natomiast gdybyśmy chcieli mm, gdzieś podłączyć jakieś urządzenie, które nie potrzebuje P O E, chociaż dzisiaj negocjacje praktycznie mają urządzenia typu komputer, nie powinien się spalić, ale mam nauczkę po koledze, który miał dobry, drogi komputer, mimo to karta, e, poleciała, więc, e, nie wiem, czy to była wina po stronie komputera, czy po stronie switcha, nieistotne, poszedł z dymem, e, dlatego powiedzmy chcę wyłączyć czwórkę, jeden, dwa, trzy, cztery i w tym momencie zgasło mi, tutaj mogę bezpiecznie podłączać komputer. Taka Taka fajna sprawa. Dla ślepego widać, gdzie jest zasilanie. Nie trzeba patrzeć na zworki. I teraz co my możemy do tego switcha podłączyć? Praktycznie wszystkie urządzenia w standardzie P O E osiemset dwa trzy oraz w Passive P O E. Na pewno podłączycie wszystkie kamery, na pewno rejestratory, na pewno to, co, do czego w głównej mierze to jest e, przeznaczone. Ja może tutaj zademonstruję sytuację, jak switch zachowuje się w momencie podłączenia kamery i zasilania. Powiedzmy na trzeci port sobie wrzucimy kamerę P O E. Tutaj powinno nam zaświecić się za chwilę zasilanie. No i widzimy, że kamera nam się, że tak powiem, odnalazła. Natomiast nie będzie tutaj komunikacji, bo nie mamy jeszcze drugiego urządzenia, nie mamy tego skonfigurowanego. Natomiast widzimy, że mamy na tym porcie. Jeśli łączymy się na piątkę, no tak jak na każdym switchu będziemy widzieć na piątce. Tutaj żadnej Ameryki nie odkryłem. Na razie zrobimy sobie to tak, żeby nam nie przeszkadzało, niech sobie leży. Można by powiedzieć switch jak switch, nic, nic nadzwyczajnego, ale ten switch ma dwie, tak jakby dwa tryby działania. W standardzie, tak jak teraz, jeśli mamy tutaj ten, tą, ten deep switch mode ustawiony na off, czyli tak jak dostajemy go w standardzie. W wyjściach od LAN jeden do LAN cztery mamy sto megabitów do dyspozycji na każdym. Tutaj zresztą też, na wszystkich sześciu mamy do dyspozycji sto megabitów. I standardowo odległość pomiędzy urządzeniem a switchem nie powinna przekroczyć do stu metrów. Natomiast jeśli mamy sytuację taką, że mamy gdzieś słup z kamerą powyżej stu metrów, powiedzmy na stu osiemdziesięciu metrach, albo jeszcze nawet dwustu dwudziestu metrach, na zwy-, zwykły switch już na pewno nie podoła. Natomiast e, zmieniając zworkę, nie będę teraz jej zmieniał, bo to na, należy później zmieni-, zrestartować tak jakby ten system, wyłączyć i włączyć, nie będziemy tego robić. Zmie-, e, zmieniamy deep switcha i w tym momencie na wyjściach od LAN jeden do LAN cztery, y, otrzymujemy y, możliwość podłączenia urządzeń na odległości do dwustu osiemdziesięciu metrów. Jednak coś za coś. Może jeszcze y, Tutaj mamy dalej do stu metrów, bo te dwa są tak jakby się nie zmieniły. A tutaj mamy zasięg, możliwość tego wydłużenia przewodu do dwustu osiemdziesięciu metrów. Jednak, tak jak powiedziałem, coś za coś. Po przełączeniu tego mm, trybu mm, na ten tryb long range, to się nazywa, na kanale od jeden do czterech mamy tylko po dziesięć megabitów. Tutaj mamy sto megabitów, tutaj mamy już wtedy po dziesięć. Mniejsza e, przepustowość, natomiast dłuższa odległość. Jakby nie było, coś za coś. I tak jak wspomniałem, w naszym przypadku będzie w jednej skrzynce dwa switche. Możemy je łączyć kaskadowo, czyli z tego switcha lecimy do drugiego switcha patchcordem, który jest do każdego switcha załączony w zestawie. Dobrze, mamy tutaj jeszcze w tej skrzyneczce jedno urządzenie. To jest mała przetworniczka dwanaście wolt D C na dwanaście wolt D C. Tak jakby wyprostowane to dwanaście wolt, może nie wyprostowane, a wystabilizowane, o może tak. Jest to przetwornica o symbolu A U C myślnik trzydzieści myślnik sto dwadzieścia, oczywiście off, bo bez żadnej obudowy, po prostu moduł. I jak widzicie, mamy już w komplecie przewód do zasilania rejestratora. Oczywiście rejestratora, bym powiedział, jedno dwudyskowego maksymalnie, no bo te większe potrzebują yy, pewnie innego też zasilania. No i na pewno nie rejestratora ze switchem P O E, chociaż do zasilacza buforowego ze switchem yy, właściwie mogłoby tu nie być. Natomiast rejestratory ze switchem wbudowanym, one potrzebują zdecydowanie innego zasilania, na pewno nie dwunastu wolt. Prawdopodobnie będzie to zasilacz wbudowany w rejestrator, więc zasilać trzeba go dwieście, dwieście trzydzieści voltami, ale to już nie o tym. Tutaj możemy podłączyć rejestrator. Ja może podłączę tutaj na chwilę taki rejestrator nasz, yy, jakiś tam I P. Jak widać, rejestrator rusza. Może go wepnę jeszcze kolejnym patchcordem, niech nam tam trochę mruga więcej. Ja to lubię, jak jest kolorowo.
Mam nadzieję, że ten patchcord będzie sprawny. A jak nie będzie sprawny, to mam nadzieję, że zrobi nam jakieś zwarcie, to wtedy zobaczymy, jak to wygląda. No nie, jest sprawny, zwarcie nam nie zrobi. Rejestrator woła, bo nie ma dysku. No ale chciałem tylko pokazać, że działa. Działa. Kolejnym naszym urządzeniem jest taka mała przetworniczka. Mieliśmy podwyższającą yy, zasilanie, a teraz mamy obniżającą napięcie. I tutaj podajemy dwanaście voltów, dwanaście voltów z zasilacza, a na wyjściu otrzymujemy odpowiednio obniżone w zależności do potrzeby, czy to do dziewięciu voltów, czy tam do pięciu, czy tam, no mamy możliwość od trzech i trzech do dwunastu voltów obniżyć, e, przepraszam, od dwunastu voltów do trzech i trzech volta obniżyć napięcie tą przetwornicą. Natomiast e, warunek jest taki, że napięcie wyjściowe musi być przynajmniej o dwa wolty różne od zasilającego. Czyli jeśli tu podajemy dwanaście, to tutaj nie mniej niż, nie więcej niż dziesięć, czyli nie podniesiemy go powyżej dziesięciu. No tam już trzeba by zastosować inną przetwornicę. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałem, te dziewięć voltów na zasilanie routera, czy tam piątkę, pięć voltów spokojnie uzyskamy. Nie mam żadnego tutaj w tym momencie routera, żeby Wam włączyć i pokazać, natomiast naprawdę to działa i ratuje dupsko. Także można mobilne jakieś routery spokojnie, może nie zamknąć w skrzynce, no bo antena, ale jeśli jest antena zewnętrzna, spokojnie w jednej skrzynce można to wszystko wkitrać, pod warunkiem, że jest to większa skrzynka. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o te urządzenia, które mamy tutaj. Jeśli chodzi o ten switch, no to yy, wiadomo, dla systemów telewizji yy, I P. Natomiast jeśli mamy system analogowy, zostaje nam to na pewno. Zostaje nam zasilacz do, znaczy przetwornica do, do zasilania rejestratora, jeśli będziemy mieli rejestrator. Yy, może nam zostać to, jeśli będziemy mieli ten mały, znaczy o niższym napięciu zasilany router.
No i warto by dodać rozdzielacz. Ja go akurat teraz nie mam, więc nie, nie pokażę Wam, ale różnica pomiędzy tym zasilaczem buforowym a zasilaczem do kamer analogowych jest taka, że nie mamy switcha, a mamy taki rozdzielacz zasilania. A T T ma to w swojej ofercie. Zresztą możecie skorzystać z dowolnego roz-, rozdzielacza zasilania, ale warto, żeby miał na każdym torze też zabezpieczenie, żeby jak jedna kamera gdzieś zrobi zwarcie, nie wysiadło wszystko. Mm, zapomniałem powiedzieć odnośnie switcha, tutaj również mamy każdy port zabezpieczony. Jeśli walnie nam coś na jednym, odcina nam jeden, cała reszta powinna działać normalnie. Tak samo jest z analogowymi, jeśli byśmy mieli ten rozdzielacz, tak samo każdy tor jest oddzielnie zabezpieczony, więc warto stosować takie sprawdzone rozwiązania. Jeśli chodzi o długość podtrzymania, nie mam żadnych tutaj badań, żadnych statystyk. Wiem tylko tyle, że działa długo, a jak długo? Tak naprawdę to chyba najważniejsze jest, jaki mamy akumulator. Ja na dobrym akumulatorze u klienta wiem, że działało mu na, przy czterech kamerach, takich zwykłych, zwykłych kamerach, e, prawie siedem godzin, a później po prostu włączyli zasilanie, więc nie wiem, ile by to pociągnęło. Natomiast, no umówmy się, siedem godzin to jest naprawdę dobry wynik, jeśli chodzi o podtrzymanie czterech kamer, samego siebie i rejestratora. Routera tam akurat nie podtrzymywaliśmy, po prostu yy, sam system kamer. No ale to jest i tak bardzo dobry wynik, wydaje mi się. Nie wiem, ile jeszcze by pociągnęło, ale znajdźcie taki, takiego U P S-a. Yy, jeśli znajdziecie, to tylko wystarczy porównać cenę tego, a cenę tamtego. I okaże się, że urządzenia A T T, jak wielu mówi, wcale nie są drogie. Dobra, bo znowu się rozgaduję. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam. Maciek.